Karol Krawczyk to główny bohater serialu Miodowe Lata. Motorniczy tramwaju linii 18 w Warszawie. Mąż Aliny. W jego rolę wciela się oczywiście Cezary Żak. Wielkim marzeniem Karola jest sukces finansowy, dzięki któremu mógłby uszczęśliwić swoją żonę Alinę. Największym zaś jego planem zawodowym jest przejście na tramwaje niskopodłogowe. Mimo że dyrektor Marszałek kilkukrotnie w ciągu całego serialu obiecuje mu to, to nie dotrzymuje słowa. Przez krótki czas był komendantem Straży Podwórkowej, którą sam założył. W odcinku Ochroniarze kazał kupić mundury na swój rozmiar, lecz gdy Norek założył zbyt duży strój, Karol nazwał go Fleją. Wraz z żoną i małżeństwem Norków uczestniczył w Przepraszam Cię, programie telewizyjnym, w którym skłóceni przez lata ludzie się godzą. Występował też w reklamie batoników Chrupiące łakomczuszki. W jego mieszkaniu mieścił się salon masażu Nogonorek. Atrakcją masażu miał być masaż stopami wykonywany przez zawieszonego na żyrandolu Tadeusza Norka, przedstawianego jako ucznia mistrza masażu z Tajlandii. Karol Krawczyk przez krótki czas był przewodniczącym partii tramwajarzy i kanalarzy, przemianowanej później na Partię Transportu i Konserwacji. Był redaktorem naczelnym gazetki tramwajowej Pantograf, którą każdy zainteresowany mógł przeczytać w zakładzie. Postać Karola Krawczyka wystąpiła epizodycznie w 2004 roku w serialu Dziupla Cezara. Wnioskować można, że Karol po zakończeniu akcji serialu Całkiem nowe lata miodowe wrócił do zawodu tramwajarza. Karola cechuje duży egoizm i brak kultury osobistej. Jest drugą, najbardziej niesympatyczną osobą pracującą w zakładzie. Znany jest z przygniatania staruszek drzwiami oraz posiadania najdłuższej listy skarg i zażaleń. Mimo to ciągle twierdzi, że należy mu się awans na wyższe stanowisko. Nielubiany przez kierownika Barczaka, który stara się go zdyskredytować w oczach dyrektora. Choć parokrotnie za wieloletnią pracę Karol dostawał od dyrektora Marszałka upragniony awans, szybko powracał do poprzedniego stanowiska. Karol Krawczyk dba najlepiej jak potrafi o swoją żonę Alinę. Nie pozwala jej pracować, gdyż jak mówi, ceni wartości rodzinne. Chciałby dać jej wszystko co najlepsze. Jest nerwowy, despotyczny, ale w gruncie rzeczy ma dobre serce. Wiele razy zdarzyło mu się podnieść rękę na Norka. Do Krawczyka często przychodzi jego sąsiad Roman Kurski, gdy potrzebuje alkoholu lub wsparcia. Kurski ma zaufanie do Karola. Norka natomiast nie darzy większą sympatią. Za Karolem przepada jego sąsiadka z góry, Helena Grzelak.
Karol kupuje czasem, a przynajmniej jeden egzemplarz, Seksu dżentelmena i ukrywa pod lodówką. Czytuje również tygodnik sportowy. Krawczykowi często śnią się tramwaje. Nerwowo się porusza i mówi wtedy przez sen. Karol Krawczyk gra w bilard oraz ping-ponga, ale idzie mu dobrze tylko wtedy, gdy nie patrzy na niego Norek. Karol Krawczyk jest bramkarzem i kapitanem amatorskiej drużyny piłkarskiej Albatrosy, grającej w trzeciej podwórkowej lidze szóstek, której znak całuje po każdym wygranym meczu. Jego marzeniem jest bycie grubą rybą w wielkiej czarnej limuzynie z przydymionymi szybami. Karol Krawczyk przez jakiś czas po ślubie mieszkał z żoną u jej matki. Później za pieniądze otrzymane od cioci Weroniki, które miały być przeznaczone na jego karierę naukową, przeniósł się do starej kamienicy na Woli, położonej przy ulicy Wolskiej. Mieszka pod numerem 33. Jego sąsiadem z góry i przyjacielem od czasów dzieciństwa jest Tadeusz Norek. Urodził się 6 lipca. Tadzia poznał w dzieciństwie, gdy uderzył go w głowę. A jeżeli obejrzałeś materiał do końca, to zostaw komentarz o treści Karol.